Siemanko, z tej strony LukaToni. Dzisiaj trochę w innych warunkach, ale teścik musi być zrobiony na szybkości. Dzisiaj pojawiła się ta oto kosteczka w jednym z popularnych dyskontów. Owad taki, ale myślę, że wszyscy wiedzą, o co chodzi. Jest to wyrzutnia od Hestii, oni głównie mają Hestię. No cena była rewelacyjna, więc widziałem poruszenie, że wszyscy biegli kupować. Kupowali po kilka, kilkanaście sztuk z tego, co widziałem, no ale zobaczymy, jak to strzela. Możliwe, że warto, możliwe, że jeszcze coś zostanie na tej słynnej promocji 1+1, która pewnie też się pojawi. No okej, wyrzutnia Princess Hestia 38 mm deklarowane, dolot 55 metrów, 35 sekund ma trwać ta zabawa. NEC 600, łapie, 608 gram, 19 strzałów, ale to już mówiłem, klasa F3, rok produkcji 24 i co jest na plus? Jeżeli na pewno ktoś by chciał, są dwa ląty, także jestem bardzo mile zaskoczony. I co, tyle z prezentacji tego. Tu nie ma co za wiele mówić, każdy widzi, jak to wygląda. Zapraszamy na teścik. No i okej, wyrzutnia trochę obłożona, bo no jest jej konstrukcja jaka jest. Trochę wieje, dlatego weźcie też proszę na to poprawkę. No warunki są jakie są, nic tutaj nie zmienię. A wiadomo, każdy chce zobaczyć, jak to strzela. Także zaczynamy. Odległość 30 metrów. Leci mega wysoko. Przepiękny, naprawdę efekt. Nawet się utrzymuje podczas tego wiatru. Więc myślę, że ta cena jest naprawdę adekwatna. Bardzo ładna wyrzutnia, bardzo ładny efekt. Za te pieniądze nie ma czego chcieć więcej. Myślę, że gdyby tak nie wiało, byłoby jeszcze piękniej. Przepiękna. Kochani, za te pieniądze brać, nie zastanawiać się, pakować się w auto do Biedroneczki, chyba że oczywiście lokowanie produktu, chyba że chcecie poczekać na promocję 1+1, ale myślę, że może już jej po prostu nie być. Princess Hestia, oj ostrość, Princess Hestia, polecam z całego serca. Trzymajcie się, do zobaczenia, siemanko. Jeszcze tak w kwestii wyjaśniającej, może to nie jest te 38 mm, do których nas przyzwyczaiło SR Pyro, Ale myślę, że jak za takie pieniążki naprawdę warto. Hestia w tym roku naprawdę pozytywnie zaskoczyła, a dyskoncik, w którym jest ta kostka, bardzo miło zaskoczył tą ceną. Także zapraszam, tak jak już wspominałem. To chyba tyle. No, ciężko jest mi też stwierdzić, no wieje strasznie u mnie. Czy to było pełne 38? Przekonacie się sami. 30 to była na pewno, to jest takie absolutne minimum. Ładnie też strzelała, ładnie trzaskała, ładny huk, ładnie się niosło. No i co? Polecam. Siemanko, wpadajcie na moje kanały, linki w opisie oczywiście. Zapraszam do obserwacji, subów, dzwoneczków, wszystkiego co jest tylko możliwe. Siemanko.